Świąteczny czas, więc moc prezentów mamy. Dobra sieć wszystkich na święta łączy, a prezenty mnoży. W T-Mobile kupując Motorola Moto G pięćdziesiąt cztery pięć G, drugi smartfon otrzymasz w prezencie. Fix Knorr, chrupiący kurczak. Tak łatwo przygotujesz pysznego kurczaka w panierce w trzech różnych smakach. Mmm, ale chrupiący. Fixy Knorr, chrupiący kurczak.
Minęła dziewiętnasta.
Świąteczne zakupy robię w Lidlu. Od czwartku. Dwustronna pościel aż pięćdziesiąt procent taniej. Od czterdziestu dziewięciu pięćdziesięciu. Kołdra całoroczna od czterdziestu pięciu złotych. Bielizna termiczna, drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. czternaście pięćdziesiąt.